Ej, ziomek, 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 właśnie trwa konkurs na GTA, więc szybko wbijaj na mojego fanpage'a, lajkuj go i tam wszystko rób, co jest napisane w poście. Tam nie ma żadnych dziwnych rzeczy, więc się nie bój. Buziaki, miłego oglądania i powodzenia.
Siemanko! Dzień dobry.
Chłopaki, jesteśmy w chińskiej restauracji.
Kuciak na ostro.
Będziemy robić psuj.
Ale wchodzimy na spokojnie, tak?
Ej, tam są...
Okej,
Dobra, dzień dobry.
Ty patrz, nawet muzyka na żywo jest w tym u Chińczyka.
no wiadomo. O, ty jakiś Chińczyk wyższych lotów. Ej, ty, zobacz, tańczą tutaj.
Ty... No właśnie, on nawet na scenie tańczy, pojebany, jakiś pijany pewnie.
On...
Najebane. Ej, to co, zaczynamy klep od Murzyna w afro? Tej, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie, chodźcie tu. Zobaczcie, tak się zaczyna bajki. Kurwa, bajki, bójki, to jest moje krzesło.
<laughs>
Co, on żyje?
Co? On ma wyjebany na ciebie.
O, jednak nie ma.
O tym, kurde.
Jednak nie ma. Dobra,
Dobra,
Murzyn czarownik.
zaczynamy standardową siekę.
klepiemy już ich. Koniec dobrej zabawy.
To był czarnoksiężnik, kurde.
Chcia.
<laughs> Bo co, bo
Jestem
Widzieliście jak się...
był czarny?
mistrzem ten, jestem Jackie Chanem.
Ale gościowi mózg rozpłatałem.
Oj, wszedłem chyba gdzieś.
Uuu, jak gitarką tam porobiłem. Ej, w sumie fajnie jak się tą gitarą bije, to są takie nutki.
Karką hello.
Znaczy wiecie.
No jest taki dźwięk, no.
No, <laughs> to takie nutki.
Śmieszne to jest. Takie nutki są.
Widzę. No, są nutki.
Brzmi tak jak Flotar byś grał u mnie w tym.
<laughs> Ale to tak samo jak weźmiecie mikrofon i nim uderzycie, to jest taki przester lekki. Ale taki
Ładnie.
Tak?
lekki.
Ale uderzyć, ale ręką, czy...
I ten moment, kiedy wiesz, jak Gargamel robi swoje przestery.
Mikrofonem.
<laughs> Tak, chciałem, wiesz.
Śmieszne.
Nie, teraz będę mógł w tagach dać Gargamel, nie?
Śmieszne. Tak to działa?
Tak to działa.
Nie no, będziesz mógł nawet... Nie mówię, będziesz mógł dodać nie mówiąc o nim. Ale to
A później drama.
Nie ma, to jest...
jest nieetyczne.
A to jest chamskie. O ty!
Ej, mogę używać power upika?
Macie... O nie!
Nie, nie możesz.
Proszę.
O nie! Ej,
Nie,
Proszę.
kucharz!
power-upy są dla ciot, ziomek.
Jezu, kucharz.
Gwałciciel!
Ej, wyrośnięty kucharz.
Nie wiem, czy on żyje, czy nie.
Ten kucharz jest... Jaki?
Pomóżcie mi!
Ej, ten...
Gdzie wy jesteście?
No, ty... Ja jestem w kuchni.
Nie wiem.
Ja tutaj walczę, kurde...
Ej!
Nie mam broni praktycznie.
Ja też walczę właśnie. Ej, torebkę mam.
7 zostało.
A nie, to kufer jest.
6.
Torebkę mam!
<laughs>
Klep murzyna.
Jak do dzidziusia.
Ale... Jak to ci... Ej, torebkę mam. Dobra.
Torebeczka!
Głowę mu rozwalam.
Piąsia.
Piąś.
Josia!
Mati, piąsia.
Dwóch, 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 dwóch. Gdzie oni są?
Dobra, już jeden, jeden, jeden.
To ten?
Jeden tu wstaje! Krzesłem go!
0, 0, 0.
Gdzie jest?
Został krzesłem na mordę.
Dobra, skończeni zostali. Gdzie jest wyjście?
Czyli weszliśmy
O!
Uhu!
do Chińczyka i rozwaliliśmy wszystko.
Tak, bo jesteśmy niekulturalni.
Dokładnie. To było za te kiełbaski, które nie były kiełbasami.
Okej.
Ze świni, tylko z psa. Ej, tu jest ten, walka o Sovngarde.
Okay.
Tak, to jest nie, to jest walka... No co? Czemu ty zawsze się rzucasz na nich, Furman?
No kto? No Furman, Furman, no zawsze. Bestia.
Tak samo jest w Gmodzie.
No.
Też nie potrafisz.
Ała! Ała!
<laughs> Nie potrafisz, słyszysz?
Przepraszam.
Nie umiesz, kurwa, żyć i grać.
Chodź pomacać cię swoim cepikiem, kurde.
Ej, tam jest jeden katana man, jakby ktoś ładnie poszukał.
Katana man.
Ja zaraz znajdę tę katanę i będę ich zabijał, nawet ją widzę.
Ej, jakiś tu jest boss super.
Gladius też jest dobry. Masz oszczepiwa.
Mam toporek.
Dobra, i jelo.
Elo.
Kurde, swojego bym zadźgał.
Dobra, zabijam swoich, już nie mamy kolegów.
Serio? No właśnie, bo mnie zaczęli atakować.
No nie!
No bo postanowiłem.
Szkoda, że nie można swoich zabijać jakby. O.
No jak to,
No właśnie udało
No
Mattyniu?
nam się.
jak to? Kurde, typowo.
Mattyniu!
Co, Mattyniu, że co?
Zabiłem swoich.
<laughs>
Trzeba było, kurde, nie rzucać się na nich, zanim nawet się nie przywitaliśmy, a ty już, kurwa, atakowałeś.
To nie jego wina, no właśnie. No, a ty już.
Ale no właśnie, nie, ja tylko...
Śmieciu.
Pleb się.
Ziomek, ja tylko biegłem.
Debilu.
Debilu.
Dobra.
Biegłem do nich.
Debilu.
Nie obchodzi mnie to.
I za dwóch obaczki, ja przepraszam bardzo.
Uuu.
Nie, to będzie duży bank.
Okej.
Wow.
Mam shotgun na.
Daj mi shotgun. Dobra, to ja wchodzę, biorę baseballa.
Ej, z tyłu, ej, panowie! Patrzcie, jaka niespodzianka tu była.
O kurde. Ej, to dawajcie może te oddziały policji tutaj.
Uuu, może idźmy najpierw.
Dobra.
Albo nie, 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 bo to nam popsuje grę. Bo to jest napad na bank i policja do
Tak?
A, dobra.
nas dopiero wejdzie.
A, tu jest jeden shotgun jeszcze.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu.
O!
Zostawcie na tego kindybała.
<laughs>
Dobra. Nie
Na ziemię!
Wchodzimy.
ruszać się!
Na ziemię psy! Dobra.
Kurde, chyba tak się nie robi w banku.
<laughs> Na ziemię psy.
I w ogóle ci ludzie, co tam, nie wiem, stoją w kolejkach, nagle się rzucają na nas, kurde, <laughs> klepią nas po mordach.
No. Już zaczynają. A, spoko.
<laughs> Kindy bała.
Ej, można tam wejść za kasel, za ladę.
Dobra, klepać ich. To ma być najlepszy
Spokojnie.
O!
napad na bank na świecie.
A tu nie ma w ogóle pieniędzy, to jest jakiś słaby ten napad.
I to jest taki, kurde, oszukany bank.
Dobra.
Ziomek.
Oszukany napad na bank bank.
Ziomydło.
Co?
Ej, tutaj jakiś korytarz.
O ty, o ty!
Dobra, mam. A nie, nie działa.
Dobra.
Pomóżcie chłopcy, chłopcy.
Wow, znalazłem tajemny korytarz, w którym kompletnie nic nie ma. <laughs> Super. Super korytarz.
Lotar odkrywca.
Pewnie tam się kończy misja, bo tam będzie nasz radiowóz na nas
No.
A ucieczkowóz.
czekał.
Radiowóz, a nie ucieczkowóz?
Mati! Lecę ci pomóc!
Ucieczkowóz. No zostało. <laughs> Pff, jest jak dostał na pyrę.
Myślę, że to furman dostał. Tak.
Dobra, dwóch zostało gdzieś.
Ej, to są pieniążki!
Uuu, tutaj.
Dobra, wbiegło, wbiegło, został jeden.
Tu są Wow, ile hajsu.
Dobra, ja pałuję tego typa.
Kurde, tyle pieniędzy.
Ja zbieram cały hajs.
Skończyliśmy, skończyliśmy. Gdzie tutaj jest?
A.
<gasps> Bierz, bierz hajs, bierz hajs, bierz hajs, bierz
No tutaj ile hajsu jest?
Hajs!
hajs. Furman, bierz te, to jest 200 dolarów.
Kurwa, zabiliśmy milion ludzi dla trzech baniek. Znaczy nie. Ile to jest? To jest 10 tysięcy?
Tu jest. Nie, bo to jest w jednodolarówkach.
Taka
<laughs> No to trochę unlucky.
Aha.
Uciekamy, uciekamy, warto było.
Słuchaj, no, za niektóre rzeczy warto umierać.
Warto.
<laughs>
Na przykład za ten napad na bank. Fight, uuu, o.
Dobra, mamy tutaj ekip, mamy typeczka za sobą, patrzcie jaki, jak go na.
O, jaki knagus!
<laughs>
Knagus oktopus. Dobra.
No i musi! A nie, to Flotar teraz.
Dobra, no moc. No to ja. A co, na co ty chciałeś?
O kurde, uważajcie, bo tu jest bardzo mało miejsca.
Ej, oni też mają knagusów.
No, <laughs> mają.
Klepać knagusów.
<laughs> Knagusy.
<laughs> Nie, nie ma, <laughs> mają więcej sługusów.
Sługusy. <laughs> Niż knagusów.
O nie!
Ej, te ziomki są takie <laughs> na nas.
Aneta, co ty robisz?
Ej, właśnie, bo oni już nas nie lubią. Uważajcie, nie możemy uderzyć swoich.
To co?
Dobra.
A to jest nasz ziomek, to jest nasz ziomek, nie bijcie. No i kurwa, uderzyliście go, no.
No to Furman!
Tomek, widziałem, jak ty mu zapierdoliłeś bułę. A ja chwilę wcześniej.
Jak Mati to powiedział, to ja podszedłem do jednego i dwa buty mu sprzedałem.
<laughs> Szybko klepać go po mordzie.
Dobra, mam klucz.
Ile ich tam zostało? Co masz?
Dwóch. Klucz?
Też mam. Jeden został, szybko. Murzynek tylko.
Murzynek Bambo.
Murzynek Bambo!
Wow, udało się.
Teraz wilku, nie, jak to było?
<laughs> Jesteśmy w studio BBC.
O!
Czas na fakty.
<laughs> BBC?
Porozmawiajmy.
Panie Murzynie, co pan powie do mikrofonu?
Na pewno BBC?
No BBC, a jak byś chciał?
Okej, no nie wiem.
Międzynarodowa jest BBC, ty kurde randomiksie.
Aha, dobra.
Już byś kurde, już tam wy...
Ty normiku.
No nie!
<laughs> Zielonko.
Głupi stół!
Głupi stół. O, Furman.
Ziomek, masz już dramę.
No, ale będzie drama. Ja idę do... O, w pisuarze są fajne rzeczy. Na przykład kij baseballowy.
Zwłaszcza jak siknę przed tym.
Pindol.
<laughs> I jeszcze pamiętajcie, żeby jak sikacie, to snapa wysłać.
Halo, policja! Biją pało! Aha, to ja biję pało, debile. <laughs>
Tam się jakoś wchodzi do nich, ale nie wiem jak, kurde.
No tędy o.
Jak to?
Co tu Murzyn? Ej, Murzynie! Masz po mordzie tam.
A, to Furman. O, ale gitarkę dostał.
O Jezu, jak mnie walnął śmieć. O Jezu, jak się zbloczyłem.
Nie da się tam wejść, Mati.
Ziomek, jakbym ci pokazał, jak się tam wchodzi, to by ci wstyd było.
No, poka.
Przed wszystkimi. Nie, nie zamierzam się z tobą tak bawić.
Poka. No, poka.
Wow, ej, to jest drugi pokój.
Gdzie?
No tam.
Tu?
O, no mówiłem, no.
Cofnąć.
O, tu jest pisuar.
Gdzie wy macie drugi pokój? Furman. <laughs> Ej, Mati, ja się...
Zajebiście, no.
Pomóż mi.
No walczę!
Ej, a wy macie jakąś animację, jak dostajecie po mordzie, że dostajecie?
No nie, no coś ty.
<laughs> O Jezu, tutaj jest taki wielki green screen.
Dlatego ja właśnie dostałem po mordzie.
No, gigantyczny green screen. Taka nawet scena, jakby podium albo coś takiego.
Ja mam taki w domu. Ty jesteś podium, ziomek.
A, ktoś ładnie poleciał.
Dobra, ale takie podium inne podium, a nie takie podium raz, dwa, trzy.
Zetka widmo.
Czy tam pierwsze, drugie miejsce, trzecie. Chodziło mi o inne podium.
Raz, dwa, trzy. To jest taki podest.
A jakie jeszcze?
No tak, no podest, dobra, to
Dobra, zostało
Kurwa.
sobie chodziło.
8, 7,
Patrz, sześciu,
6.
Ale mu się afro rozleciało.
pięciu.
A u mnie to afro stoi tutaj.
Dobra, kop. W powietrzu?
No.
Afro siema.
Czterech.
A tam Furman jest. Dobra, dwóch zostało.
Kubkiem ich bije, kurde.
Dobra, tam chyba dwóch zostało tutaj właśnie, o.
O Jezu, no to...
Musimy ich jakoś...
Na grumie. A,
Dobra, został jeden.
Dobra.
dostał. Po
Okej.
To są sprzedawcy?
mordzicu.
No, marihuanem.
Dobra, klepie. O, ale dostał. Takie kombo dostał na mordę.
My ready.
Gdzie jest wyjście? Tutaj, szybko, flow!
Szybko. Woo!
Wow!
I teraz siema, witamy was.
Chen Zen Revenge. Tak się to nazywa,
Ja mam
Jak?
chłopaki.
ten nunchako.
Zen Zen?
Chen, Chen.
Czy Chen?
Uja!
No
Witajki!
A swoich mamy bić?
Ja jestem po prostu
No nie, nie bijemy swoich.
Czemu?
A, kurwa, Flotar, widziałem to.
załamany.
<laughs> W buta wjechałem znowu w typa.
W ogóle jakieś...
Dobra, pyk w tłum.
W ogóle kto strzela?
Pyk w tłum.
Mati strzela. Widzę to.
Pyk.
Kurde, nie. Ja chcę jakąś broń.
Mati, ja to widzę.
Dlaczego w pisuarze nie ma broni?
Ale o co ci chodzi?
<laughs> W pisuarze
Ej,
O Jezu, pomóż mi, bo ten...
broń?
O, już po tobie, śmietniku.
shurikeny!
Ej, nie rozdzielajmy się tak, chodźmy jak ziomeczki. Po prostu wbijamy szybko tutaj i spuszczamy w pierdol.
Pyk, pyk, szybkie wyjaśniando i
No, szybkie wyjaśniando i
Właśnie
lecimy dalej.
lecimy dalej, dokładnie.
wyjaśniam to.
Dobra, ten...
Dobra.
Flotar, nie zostawiaj trupów. Zostawiaj trupy.
A co mam?
Dawaj tego typera.
Nie, jak go tam dojechali, kurde.
O, on żyje jeszcze, czy nie?
Nie wiem, w Kielonem. Nie wiem. Jebać.
A ilu ich zostało?
Ale dostał na pyrkie!
Dużo jeszcze. Ten level... Popatrzcie w górę, bo wam powiem tak. Chodźcie tutaj, popatrzcie w górę, ty.
Wow, tam są jakieś schody.
O! Pudzian!
Tu nic nie ma.
Schoty.
W ogóle takie krzesło.
No i gdzie poszedł ten pajac? No powiedz mi.
No zgubił się, o.
O, dzień dobry. No tu jestem, no chuj wam chodzi. Kurwa.
Ej, duży!
No duży, no on poszedł znów od nas. Ej, katana, katana!
Katanamen!
O ty gnojarzu, oddawaj katanę.
No dobra, spoko.
O nie, ktoś z krzesłem idzie!
O nie, <laughs> ktoś z krzesłem idzie.
Uwolnić, uwolnić orkę.
O nie, jesteśmy zgubieni. Wszedłem na górę.
Da.
Oj, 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 oj. Dobrze, że mi pomogłeś z tym typkiem, bo ja czułem, jak mnie bije po twarzy.
Rządź.
Myślałem, że to chodzi o to...
Już czułem obcą knagę na sobie.
Znajdź inne słowo,
No właśnie.
Animus.
którego będziesz...
Animusz.
On już traci animusz?
Macie animus.
Dobra. Nic nie mówię. Furman
Furman! No i biegasz
Ej, ziomek!
Typowo.
sam jak debil.
Typek się wyjebał i mi zapierdolił z kapcia, tak na skorpiona.
Skorpion.
<laughs> Na pewno, jak oni tutaj nawet...
Scorpion wins.
Ojej! Tego się nie spodziewałem.